Zastanawialiście się kiedyś, czy częste oglądanie porno może zmienić czyjeś zachowania seksualne albo postawy wobec seksu? Odpowiedź na to pytanie już w dzisiejszym odcinku. Natomiast zanim go obejrzycie, koniecznie kliknijcie w prawy górny róg. Tam znajduje się link do krótkiej ankiety, która pozwoli Wam zweryfikować Wasze intuicje z danymi naukowymi. Z samego Centrum Światowej Neuronauki. Krótko i po ludzku. O mózgu, psychologii i o życiu. Mateusz Gola. Zapraszam. Badania pokazują związek między częstotliwością oglądania pornografii a otwartością na różne formy aktywności seksualnej. Osoby, które częściej oglądają pornografię, zazwyczaj deklarują większą różnorodność pozycji seksualnych podczas seksu z partnerem bądź partnerką oraz częściej skłonne są do takich form seksu jak seks analny czy oralny niż osoby, które nie oglądają pornografii. Wyłania się z tego obraz porno jako inspiracji do sprawdzania w praktyce tego, co udało się podpatrzeć na ekranie. Jeśli oboje partnerzy mają podobny poziom ciekawości i otwartości, to może być to dla nich fajne doświadczenie. Problemy mogą pojawić się wtedy, gdy tylko jedna osoba w związku korzysta z porno i jest chętna do eksperymentowania, a druga lubi utarte klasyki. Zanim przejdziemy dalej, trzeba zwrócić uwagę na jeden bardzo ważny aspekt większości przeprowadzonych do tej pory badań. Są to badania korelacyjne. Już wyjaśniam, o co chodzi. Jeśli wypełniliście ankietę na początku tego filmu, to pamiętacie, że było tam pytanie o to, jak często masz ochotę na seks oraz jak często korzystasz z porno, albo jak często czujesz się znudzony. Mając odpowiedzi od kilkudziesięciu osób albo badając jedną osobę przez wiele dni, mogę sprawdzić, czy na przykład częstotliwość korzystania z porno zmienia się razem z częstotliwością ochoty na seks albo z poczuciem nudy. Czyli na przykład, czy jest tak, że jeśli ktoś często chce seksu, to często ogląda porno, albo jak często jest znudzony, to często ogląda porno i wtedy, jeśli taki związek istnieje, to mówimy, że jest to korelacja dodatnia. Może być też odwrotnie, na przykład im częściej ktoś ma ochotę na seks, tym rzadziej ogląda porno, bo na przykład realizuje tą ochotę na seks poprzez seks z partnerem lub partnerką. Wtedy mówimy, że jest to korelacja ujemna. Jednak korelacja nie pozwala ustalić, co jest przyczyną, a co jest skutkiem. Czyli czy to ochota na seks powoduje chęć oglądania porno, czy może na przykład jest odwrotnie, że to oglądanie porno, na przykład z nudów, wzbudza większą ochotę na seks. Wracając do otwartości na różne formy seksu, może być tak, że osoby, które oglądają więcej porno, są otwarte bardziej na różnorodny seks, bo oglądały go w tych filmach. Jednak równie dobrze może być tak, że po prostu są bardziej otwarte na różne rodzaje doświadczeń seksualnych i dlatego oglądają pornografię. Możliwy jest też taki scenariusz z obiema opcjami. Czyli ktoś już na starcie jest bardziej otwarty na różne doświadczenia, w związku z tym ogląda porno, testuje później to, co widział podczas seksu z partnerem lub partnerką i szuka jeszcze więcej nowości.
Mając w pamięci tę słabość badań korelacyjnych, zobaczmy, jakie są inne związki pornografii i zachowań seksualnych. Część badań pokazuje, że osoby, które częściej korzystają z pornografii, są bardziej świadome różnego rodzaju chorób przenoszonych drogą płciową i prezentują bezpieczniejsze zachowania seksualne niż ci, którzy oglądają pornografię rzadziej. Jest to dość ciekawy wynik, biorąc pod uwagę fakt, że znaczna większość mainstreamowego porno nie promuje bezpiecznych zachowań seksualnych i większość aktorów po prostu podczas tych filmów nie stosuje prezerwatyw. To wzbudziło na tyle duży niepokój w Kalifornii, miejscu, w którym powstaje większość światowej pornografii, że podczas wyborów prezydenckich w 2016 roku jednym z pytań na karcie wyborczej było pytanie o to, czy modele w filmach pornograficznych powinni zawsze stosować prezerwatywy, aby promować bezpieczniejsze zachowania seksualne. 46% wyborców zagłosowało na tak, a 54% na nie. W związku z tym w światowym porno nic się nie zmieniło. Część badań pokazuje, że częste oglądanie pornografii skorelowane jest z mniejszą pewnością siebie podczas stosunków seksualnych i mniejszym zadowoleniem z własnego ciała. To w sumie nie dziwi, biorąc pod uwagę różnicę między realem a filmami porno, o których opowiadałem w odcinku 6. Większa częstotliwość oglądania pornografii powiązana jest również z większym lękiem przed tym, jak wypadnę podczas stosunku z partnerką lub partnerem. Dotyczy to szczególnie osób w wieku nastoletnim z niewielką liczbą doświadczeń seksualnych. Co ciekawe, częstotliwość oglądania pornografii jest też negatywnie związana z zadowoleniem z seksu z partnerem lub partnerką. I tutaj znowu mamy do czynienia ze słabością badań korelacyjnych, ponieważ trudno jest ustalić, czy to niezadowolenie z seksu w związku jest przyczyną oglądania pornografii. Po prostu ktoś ogląda jej więcej, bo seks nie sprawia mu takiej przyjemności. Czy oglądanie pornografii sprawia, że jakość seksu w związku spada. Czyli ktoś oglądał jej dużo i dlatego na przykład mniej cieszy się seksem. Dane pochodzące od osób korzystających z porno w sposób nałogowy bardzo wyraźnie pokazują, że przynajmniej w tej grupie to raczej częste korzystanie z pornografii pogarsza nie tylko funkcjonowanie seksualne w związku, ale również wiele innych aspektów relacji. O tym opowiem więcej w kolejnym cyklu filmów za kilka tygodni. Bardzo ciekawe są wyniki badań dotyczące korzystania z pornografii przez dzieci i młodzież. Przy obecnym rozwoju technologii młodzi ludzie często mają regularny kontakt z pornografią na wiele lat przed pierwszymi doświadczeniami seksualnymi. Nierzadko jest to dla nich jedyne źródło edukacji seksualnej i w związku z tym może silnie kształtować ich postawy i zachowania seksualne. O tym opowiem już za tydzień.
Jeśli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka, kliknij ten czerwony przycisk subskrybuj na dole, a jeśli uważasz, że masz problemy z pornografią lub ktoś z Twoich bliskich je ma, to ten link w prawym górnym rogu może Ci pomóc. Ja nazywam się Mateusz Gola, a to był 8. odcinek z serii Krótko i po ludzku. W tym miesiącu mówimy o porno. Do zobaczenia za tydzień.